Czy Ameryka nauczyła się czegokolwiek od Europy względem wędrówki ludów? Tłumy, tłumy ludzi zmieniają swój kraj zamieszkania, zmieniają swoje sytuację ekonomiczną, polityczną i tak dalej, i tak dalej. Zdrowia, zdrowia, zdrowia. Subskrybujecie? Dziękuję bardzo. No ale ta emigracyjna fiasko w zasadzie, emigracyjne fiasko jednak powoduje, że zmiany następują za szybko, za radykalnie, no i w zasadzie z krzywdą dla swoich obywateli. Obywatele wielu krajów nie są przyzwyczajeni do tych zmian. Nowi ludzie, którzy przyjeżdżają, zmieniają wszystko. No i ci ludzie, którzy przyjechali, jednak są nieprzygotowani do tego, co zastali. Także ten konflikt jest nieprawdopodobny. Jest taka Alexandria Ocasio-Cortez. Ona startowała w Nowym Jorku, wywaliła innego demokratę, który był tam już chyba 22 razy wybierany. To był <laughs> jeden z najdłużej, bo to po 2 lata jest to 44 lata już przy tym żłobie był. No i ona, Alexandria Ocasio-Cortez, ona się deklaruje jako demokratka socjalistka. Ona zaczęła porównywać całą tą karawanę, która idzie, powiedzmy, doszła już do granicy meksykańsko-amerykańskiej, porównuje ich do Żydów i wszystkich tych, którzy uciekali z Europy przed tą zagładą niemiecką, którą Niemcy spowodowali, że napadli na Polskę 1 września, 17 września równo Ruscy wbili nóż Polsce w plecy. No ale to się nazywa ta pierwsza, druga wojna światowa. Osobiście to myślę, że druga wojna światowa to się zaczęła, kiedy Japończycy zaczęli atakować Chiny. No ale powiedzmy Europa jako biały kraj, najbardziej cywilizowany, chrześcijański i tak dalej, no to można powiedzieć, że to jest pierwsza wojna była przez Niemcy i czy Prusy, no później ta druga wojna znowu, no to powiedzmy 1 września, no ale czy to jest prawda? No w sumie nie jest prawda. Jest przepływ ludzi, są różne, różne, różne sytuacje, ale nawet Clintonowa, Hillary Clinton, ona teraz niedawno była w Europie i rozmawiała z angielską gazetą, powiedziała, że w sumie Europa potrzebuje troszeczkę bardziej <laughs> jakoś kontrolować cały ten przypływ i wszyscy ci politycy powinni się Oczywiście dawać jakieś pomoc i tak dalej, ale muszą jednak zacząć pilnować, kto przychodzi do ich kraju. Wszystkie te sytuacja jest taka, że te nowi przybysze powodują na tyle bałaganu w kraju, że najgorsze instynkty się w ludziach odzywają, no bo po prostu jeżeli kultura jest zabierana, jeżeli gwałty <laughs> zaczynają się zwiększać, no to jest naturalne, że ludzie oponują się, starają przeciwstawić, starają się jednak coś zmienić, no i zaczyna się te wahadło z kompletnego bezprawia, zaczyna się jakiś ruch polityczny. Nawet Obama on teraz było takie spotkanie Nelsona Mandeli w południowej Afryce. <laughs> Barack Obama <laughs> powiedział, że w zasadzie to nic nie jest złego z trzymaniem granic narodowych, że one są ważne i nie tylko dla obywateli, ale i nie dla obywateli. No ale jednak musi obowiązywać jakieś prawo i porządek. Musi obowiązywać prawo i porządek, no i musi <laughs> obowiązywać to, że jeżeli się przyjeżdża do tego nowego kraju z jakiegoś poprzedniego kraju, w którego się nie lubiło, to teoretycznie powinno się lubić ten nowy kraj i uszanować ich zwyczaje, tradycje, kulturę i tak dalej, i tak dalej. No i <laughs> nawet Obama zaakceptował prawdę taką, że jednak nowi przybysze tego nie robią. No i w Ameryce na dzień dzisiejszy, no to można powiedzieć, że jest niedobrze, jest niedobrze. Jest angielski pisarz, który napisał książkę Dziwaczna śmierć Europy. I dlaczego dziwaczna śmierć Europy? No bo to jest w sumie samobójstwo. To jest po tych arabskich wiosnach, jesieniach, zimach i latach. No to jednak Syrii i wojny w Syrii to spowodowało to, że bardzo dużo ludzi muzułmanów, mahometanów jednak z tamtych rejonów najechało na socjalistyczne, no może, no socjalistyczne można powiedzieć, no wszystkie te kraje zachodnie były na tyle bogate, że one oferowały zasiłki czy tą pomoc społeczną, nie wymagając pracy, tak na tyle, że jak zaczęli się pojawiać w Grecji, we Włoszech, w Norwegii, no to te wszystkie prawa, które tam były łamane, po prostu wszyscy ci <laughs> politycy przestali pilnować. Wprost przeciwnie, zaczęli mówić policji, żeby kłamała, żeby nie ścigała, żeby nie pilnowała, żeby prawa nie było. W Ameryce jest tak samo.
Podobnie w Ameryce <laughs> zaczyna być, jeżeli ktoś jest legalnie i jedzie zatrzymany, no to dostaje mandat, jakieś ostrzeżenie i tak dalej, i tak dalej. A jak ktoś jest nielegalnie, <laughs> no to praktycznie puszczają go. Także Amerykanie czy legalni rezydenci <laughs> Ameryki są w gorszej pozycji niż nielegalni. A dlaczego tak się dzieje? No policja nie chce bólu głowy. Nie chce bólu głowy, a poza tym wie, że nawet wypisanie mandatu, jeżeli go nie zatrzymają, a nie zatrzymają, bo zaraz będzie wypuszczony, no to żadnych papierkowych rzeczy nawet nie robią. Nie robią w ogóle papierków, bo im się to nie opłaca. To jest postawienie sprawy na głowie, żeby legalnie obywatel czy <laughs> rezydent w Ameryce był w drugiej klasie. Także lata, lata przed tym, co teraz Amerykanie jadą, patrzą tam reporterzy na całą tą karawanę, która idzie z tej Ameryki Południowej i tam w Tijuanie jest, no to już przez lata dziennikarze pilnowali, pilnowali. Patrzyli na tych, którzy idą, powiedzmy, z południa do Niemiec. No dlaczego do Niemiec? No do Niemiec, no bo głupia Angela Merkel w 2015 roku powiedział, że fundamentalne prawo do pobytu nie ma limitu, nie ma limitu. No i po prostu wszyscy wiedzieli, że w Niemczech mogą spokojnie zakotwiczyć. Wiele gazet, New York Times, no dużo, dużo gazet właśnie mówiło, że ilość ludzi, powiedzmy z Nigerii nawet, oni po prostu zaczęli wyjeżdżać, bo taka możliwość się pojawiła. Ale lewackie powiedzmy gazety, no wszystkie środki masowego przekazu po prostu szału dostają i nie chcą nikogo deportować, czy kryminaliści, czy bandyci, czy ktokolwiek. Oni stają murem za bandytami. Teraz niedawno, chyba z parę miesięcy temu była taka sytuacja, że jedna jakaś taka młoda gówniarza lewaczka w samolocie zrobiła scenę, bo tam deportowali <laughs> jakiegoś bandziora, chyba ze Szwecji to było, czy z Norwegii. No i po prostu, <laughs> żeby samolot odleciał, to zamiast ją wysadzić z samolotu, no to wysadzili tego, który miał być deportowany. I on też chyba też wysadzili. No i okazało się, że on jednak jest bandziorem i go deportowali za parę tygodni. No ale do tego stanu ludzie się doprowadzają, że są po prostu na tyle nienormalni, że walczą z prawem, że walczą z prawem. Także Większość tych emigrantów, która jednak wylądowała w Europie, nie ma tych legalnych nie ma tych legalnych praw do pobytu. W sytuacji Ameryki to chyba będzie tak, że oni będą po stronie meksykańskiej, rozpatrzą tam ileś, no i na te 5000 na pewno z 10%, z 15% dostanie zezwolenie, a reszta nie zostanie. No Meksyk się wziął za to dosyć silnie, no bo wszyscy ci, co tam przebiegli przez tą meksykańską barierę, przebiegli, to zaczęli ich tam deportować. No oczywiście zaczynają się protesty i też wśród lewaków amerykańskich, no ale jakieś prawo i porządek by wypadało mieć, jeżeli chcą przyjechać do Ameryki legalnie, no to papiery jakoś muszą złożyć, sprawdzić jakiś ich przeszłość, czy nie są bandziorami, wziąć jakieś palce, odciski palców, sprawdzić Interpol i tak dalej, zobaczyć, czy to nie są czy oni będą pomagali raczej Ameryce niż przeszkadzali. Także dużo, dużo, dużo tych w Szwecji, w Norwegii to reakcje polityków, czy zachowań, czy organizacji jest dosyć dziwna, no bo zamiast jakoś siłowo <laughs> deportować tych gwałcicieli, no to oni zaczęli dawać jakieś klasy etykiety, savoir-vivre takiego, jak nie gwałcić Norweżek. No jest to nienormalne. W Niemczech zaczęli oferować dziewczynom czy kobietom gwizdki do gwizdania, tam sprzedają jakieś pasy cnoty i tak dalej. No broni raczej nie sprzedają, no bo to nie jest pomyśli lewaków, ale otwarte granice jednak są za duże różnice. Są za duże różnice, ci ludzie się nie asymilują, nie będą się asymilować, że będzie cokolwiek zmienione. No i wiadomo, że jednak z tą ilością, tak jak w Libanie, w Bejrucie, ataki terrorystyczne się, po prostu Liban był zniszczony. Bejrut był w latach 80. zniszczony tylko dlatego, że Palestyńczycy tam przyjechali. Jak przyjechali, to zaczęli się lać od razu, no i się leją. No i teraz ta Europa, cała Europa, to w zasadzie niektóre kraje mogą się szybko przekształcić. Właśnie Bejrut był nazywany Paryżem Wschodu, to Paryż może się zamienić w Bejrut Zachodu. To będzie jakaś paranoja. I nawet do tej głupiej czarownicy Clinton dociera to, że jednak Ilość zamachów lokalnych poprzez samochody, nie samochody, czy ciężarówki, no to jest proporcjonalna do tych muzułman. No to nie ma się co oszukiwać. No po prostu ilość na 10 tysięcy, jeżeli znajdzie się 10 czy 50, no to wystarczy. To są duże tragedie. To Polacy jak przyjeżdżali, no to żaden Kowalski czy Nowak jednak nie podpalał, nie zabijał, szedł do roboty, płacił podatki, czy był legalnie, czy nie był legalnie. No statystycznie jednak jakoś jako Polacy chyba mamy bardziej we krwi pracę niż tego rodzaju rzeczy. No Meksykanie też są robotni, no ale jednak statystyka pokazuje, że u nich, wśród nich jednak ten zasiłek państwowy jest duży, dużo większy. Także co można powiedzieć, że czy będzie się pogarszało w Europie, w Ameryce? No wszyscy chyba muszą się otrząsnąć po prostu. Wszyscy muszą zacząć myśleć, że jednak ład i porządek jest najważniejszy w tym wszystkim, że jakieś planowanie jest wskazane. Żaden kraj nie wytrzyma tego naporu, jeżeli jest po prostu zawładnięty. No. A prawda jest taka, że w każdej sytuacji 5 bandziorów jest w stanie opanować 95 ludzi naokoło. Tak było, jest i będzie. Po prostu oni są w stanie zagłuszyć wszystko. No i jeżeli nie ma jakiegoś wolnego rynku, nie ma prawa, nie ma pracy i nie ma możliwości zarabiania, no to wszystko zamienia się w bandytyzm. No. I cała większość tych krajów, z których ci ludzie przyjeżdżają, no to jest jednak bandytyzm. No i później się wprowadza ten MS-13, te gangi z Salwadoru, które Trump ciągle podaje jako przykład, jako w sumie sytuacja dosyć idiotyczna dla Ameryki, no bo Ameryka przyjęła w latach 80. Kolumbijczyków i Salwadorczyków, a później oni zaczęli robić bandyckie grupy, bandyckie kartele, tak. Także wszyscy ciągle mówią, że to jest jakiś rasizm, że się ciągle mówi, że Europejczycy kiedyś przyjeżdżali od 65 roku, 1965 roku przez Kennedy'ego zmienili te wszystkie kwoty, takie ludzie, którzy przyjeżdżali, głównie Europejczycy na cały świat. No i jest jak jest, po prostu są bitwy i jest walka o kulturę, no. Ale wielu polityków w Ameryce, w Europie, no i w sumie i w Polsce, to oni chcą jednak wymienić. Chcą wymienić białych chrześcijan na kogokolwiek innego. Po prostu ateiści, marksiści nienawidzą białych i nienawidzą chrześcijan. No dlaczego? No dlatego, że potrzebują władzy i im się wydaje, że inni ludzie dadzą im władzę, a prawda jest taka, że nie dadzą im władzy. Dadzą im władzę na jakiś czas, a później ich wybiją. No tak było z komunistami. Subskrybujecie? Dziękuję. Nie subskrybujecie? Też dziękuję i serdecznie zapraszam do subskrybowania. Zdrowia i do następnego.